Znudziły nam się klasyczne testy dzisiaj. W ekstremalnych warunkach sprawdzimy model Kazam Life R pięć. W Technikalia T V testowaliśmy już kilka mniej lub bardziej wytrzymałych smartfonów i telefonów. Dzisiaj naszym procedurom testowym poddamy model Kazam Life R pięć. Dla mnie też było zaskoczeniem, że firma kojarzona głównie ze smartfonami, tymi klasycznymi, w swoim portfolio ma też taki ultra wytrzymały telefon. No czy ultra, to się okaże. Zachęcam do obejrzenia naszych na pewno hardkorowych testów. Zanim rozpoczniemy nasze wytrzymałościowe testy, warto byłoby w ogóle sprawdzić zawartość zestawu, bo Kazam już wcześniej widziałem sporo rzeczy tutaj dorzuca. Tak wygląda sam telefon, ale o nim za chwilkę dokładnie. Oczywiście w skład zestawu wchodzi taki bardzo ciekawy element, karabinek do linki, kompas, gdybyśmy się zgubili, i kluczyk do otwierania tylnej klapki, która została zabezpieczona śrubami. Tutaj również klasyczna ładowarka, przewód U S B, słuchawki, gdyby ktoś chciał korzystać z nich w tym modelu, oraz instrukcja obsługi wraz z gwarancją. Kazam Life R pięć prezentuje się naprawdę solidnie. Już na pierwszy rzut oka możemy zauważyć, że zastosowano tutaj tworzywo sztuczne wysokiej jakości. Częściowo elementy gumowe, częściowo plastikowe. Boki wyglądają też na wsparte przez aluminium. Przyjrzyjmy się poszczególnym krawędziom. Na froncie dwucalowy wyświetlacz kolorowy. Z racji, że jest to plastik, nie powinien nam się zbyt szybko uszkodzić i jakoś mocno rysować. Też w ciągu dnia, nawet słonecznego, możemy obserwować to, co jest tutaj wyświetlane. Klawiatura to bardzo duże gumowe przyciski, więc nawet w rękawiczkach możemy spokojnie obsługiwać. Zaraz postaram się to pokazać. Wygodnie nawiguje się po tym menu. Na prawej krawędzi takie chropowate materiały zapewniające nam pewniejszy chwyt, gdy gdzieś jesteśmy w terenie i musimy, powiedzmy, zmoczyć ręce albo mamy je tak zabrudzone, że ciężko byłoby obsługiwać klasycznego smartfona. Tylny panel to już aparat wraz z diodą doświetlającą. Ona może też pełnić funkcję latarki. Mamy tutaj również głośnik, całkiem nieźle sobie radzi. Pod zaślepką, która wzmocniona jest śrubami, ja już miałem okazję troszkę... O cholera, znowu się zablokowało, trzeba będzie skorzystać z kluczyka. Pod zaślepką zauważymy akumulator, o jego pracy już za moment, a pod akumulatorem slot na kartę microSD oraz kartę SIM. Na pewno wiele osób interesuje też, jak wygląda menu w modelu R pięć od Kazama. Klasyczne dla tego typu urządzeń, bo chyba nie spodziewacie się tutaj niczego zaawansowanego. Chociaż z drugiej strony jest to telefon naprawdę multimedialny. Kontakty i wiadomości to, myślę, coś, z czego będziecie pewnie często korzystać. S M S-y pisze się jak w klasycznych klawiaturowych telefonach. Możemy nawet w rękawiczkach spokojnie obsługiwać tę klawiaturę, więc na budowie jak znalazł. Jeżeli już Będziemy dzwonić. Tak jak wcześniej wspominałem, mamy tutaj naprawdę niezły mikrofon wbudowany, więc nawet w większym hałasie spokojnie powinniśmy naszego rozmówcę słyszeć. Tak wygląda panel wybierania i nawiązywania rozmowy, ale jeśli już przejdziemy do pozostałych ustawień, które też tutaj są całkiem zaawansowane, możemy wiele rzeczy zmieniać. Jak widzicie, skoro wchodzimy do zakładki łączność, tutaj wbudowano też Bluetooth dla tych, którzy będą pewnie niektóre pliki przesyłać. Ciekawostka to aparat, może nie jest jakoś bardzo zaawansowany, ale możemy spokojnie fotki wykonywać i postaram się kilka z nich zamieścić pod naszym materiałem. Jest też opcja rejestrowania wideo. No nie będzie to na pewno nic zaawansowanego, ale nie wiem, może jakiś fajny budynek będziecie stawiać i chcecie go zarejestrować. Wtedy można sobie spokojnie z tego typu telefonu skorzystać, albo gdzieś wybieracie się na wakacje, nie chcecie zniszczyć swojego podstawowego. Przelicznik, to znaczy kalkulator też jest tutaj dostępny. Menadżer plików to w przypadku, gdy wciśniemy sobie kartę microSD, tutaj mamy też troszkę tej domyślnej pamięci. W organizerze mamy dostęp do takich elementów jak kalendarz, zadania, alarm, zegar światowy, notatki, nawet przelicznik walut, stoper, czytnik e-booków, to myślę, że może zaskakiwać. A dla tych, którzy będą się nudzić, proste gierki. Na pewno można sobie jeszcze różne pobierać, ale raczej już w dzisiejszych czasach nikt z tego zbyt często nie korzysta. Profile dźwięków to w przypadku przebywania w różnych miejscach. No i usługi, jeżeli obsługuje nasza karta SIM, nasza, nasz operator umożliwi nam korzystanie z pakietu danych, wtedy możemy sobie też rzecz jasna przeglądać strony internetowe. Zaczynamy serię naszych wytrzymałościowych testów. Najpierw sprawdzimy wodoszczelność. Ponad pół metra. Troszkę go tam poruszamy, podotykamy, poklikamy i wyjmujemy. Cały czas rejestrował też się materiał wideo. Jak możecie zobaczyć, wszystko funkcjonuje bez najmniejszych komplikacji, czyli spokojnie możemy się kąpać, zabierać nad morze, albo nie martwić się o to, że gdzieś nam wpadnie w błoto podczas y, ciężkich prac. No generalnie jest wodoszczelny i to można z pewnością potwierdzić. W kolejnym teście sprawdzimy wytrzymałość obudowy, no i przede wszystkim wyświetlacza podczas przejazdu autem po modelu R pięć od Kazama.
Małe przeszkody na drodze, ale na szczęście możemy sprawdzić teraz, jak wygląda obudowa. Żadnych problemów, nic się nie uszkodziło, tylko zabrudzenia, nawet żadnych zarysowań nie ma. Jak widzicie, menu cały czas działa, przyciski się nie powginały do środka, nie powciskały, więc jak najbardziej wytrzymałość na nacisk z dosyć dużą wagą też tutaj możemy odnotować. Deklarowana wysokość, z jakiej powinniśmy zrzucić model Life R pięć od Kazama, to mniej więcej dwa metry, ale my postaramy się troszkę zwiększyć poziom trudności i zobaczymy, czy będzie wytrzymały. Mając na myśli poziom trudności, mówiłem oczywiście o nieznacznie większej wysokości. W tej chwili uruchamiamy menu i jak widać nadal żadnych komplikacji, nic się nie wykrzaczyło na ekranie, nie ma w ogóle zarysowań na obudowie. No może delikatne tutaj, ale to podejrzewam po przejeździe samochodu, a nie tym upadku. Nadal możemy powiedzieć, że jest to wytrzymały telefon. Czas na ostateczne spotkanie z grawitacją modelu R pięć. Huk był spory. A czy telefon nadal żyje? Żyje i ma się dobrze. Na pewno będą zarysowania, ale menu nadal funkcjonuje, przyciski też nadal działają, więc cały czas jeszcze nie będziemy narzekać na jego odporność na uderzenia i upadki ze sporej wysokości. Czas na kolejny test wytrzymałościowy, a ten młot swoje waży. Czy klawiatura nadal będzie funkcjonować? Oczywiście, że funkcjonuje. No, teraz już na pewno będzie troszkę więcej brudu. Wydawało mi się, że uszkodził się wyświetlacz, ale to folijka tylko się delikatnie odgięła. Nadal możemy z niego komfortowo korzystać. Nie pomogło wodowanie, przejazd autem, upadek z dużej wysokości. Nie udało nam się zniszczyć jeszcze modelu R pięć, więc jest naprawdę wytrzymały, a zobaczymy, czy możemy zagrać dosyć szeroką deską w baseballa. Najpierw trzeba się do niego dogrzebać. O, troszkę poleciał. O cholera. <laughs> Większe szkody odniósł mój pies, a nie model R pięć, który nadal funkcjonuje bez przeszkód. Nawet za bardzo nie uszkodziła się obudowa, już nie wspominając w ogóle o wyświetlaczu. Ciekawe, czy telefon Kazama nadaje się do aportowania. Reksio, aport! Dawaj go, gryź go. Dawaj go. <laughs> Oddawaj. Trochę obśliniony, ale nadal działający. Możemy potwierdzić, że ten twardziel z Wielkiej Brytanii, czyli Kazam Life R pięć, to model odporny na wiele różnych zewnętrznych czynników. Kurz, woda, uderzenia, nic nie jest mu straszne. Czyli możemy potwierdzić, że te wszystkie informacje o tym, że warto kupić ten telefon, jeżeli chcemy mieć coś, co nie zniszczy nam się po pierwszym kontakcie na budowie, po wodowaniu czy po innych różnych ekstremalnych, e, sytuacjach, ale też warto zwrócić uwagę, że mamy tutaj wbudowany akumulator, który umożliwia nam, powiedzmy, nieprzerwane rozmowy przez około dwadzieścia godzin. W dodatku rozmowy wypadają całkiem nieźle. Proste i przejrzyste menu, klawiatura, z której możemy korzystać nawet w rękawiczkach. Cóż powiedzieć więcej? To urządzenie, które z pewnością można polecić. Na pewno też mocno interesuje Was cena tego telefonu. Musimy zapłacić za niego niespełna trzysta złotych. O kurde, aż mnie zęby bolą, miałem rację, to aluminium.